Cześć, jestem William. Wysłano mnie na zwiady i muszę odkryć bazę Niemców. Bo jest wojna. I ja wam pokażę, jak to robię. O kurwa, artylerię! O kurwa, kurwa. Dobra, jestem chyba zbyt daleko. Więc wracamy do zwiadu. Kurwa, mam flaka. Wymieniłem koło. Dobra, wymieniłem, jedziemy. O! Dobra, słuchajcie, jestem już chyba na terenie Niemców. Co to jest? Ty, kurde, tu bomba nuklearna stoi. Dobra, lepiej spieprzam. Fuck, zakopałem się. Ach, dobra, wjechałem. Jadę do magicznej trawy, bo te błoto mi się nie podoba. Coś boję się, że zaraz nie będę działać. Lepiej. Lecimy, nie śpimy. O fuck, za daleko wjechałem. Tu chyba też nie. William? No. Odkryliśmy, że Niemcy jadą w stronę gór. Jedź tam, przeszukaj to. Dobra, jadę. Jak zwykle terenu nie mogło zabraknąć. O, to jest lepiej. Tu są jakieś wyboje. Mogłem tędy pojechać. Dobra, gdzie to może być? Kurde. O, fuck! No, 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 no! Dobra, jestem na terenie gór. O! O kurde, to jest chyba baza Niemiec. Baza. Znalazłem bazę Niemiec. W sensie bunkier. No dobrze, niedługo wyślemy tam artylerię. Proszę zwiewać. Dobra. Dobra, już jestem bezpieczny. No dawaj, wywalaj artylerię. Dobra. Ho, ho, ho. Dobra, nieźle tam walło. Idziemy zobaczyć. O kurde. Nie no, nieźle. O kurde, jeszcze leci, dobra. Uciekam. Dobra, żegnamy się. Oła! Baza, ja nie żyję. Uciekajcie.